Czy wiesz, że statystyczny Polak zużywa w ciągu roku 8 jednorazowych baterii? Nie wydaje się to dużo, dopóki nie uświadomimy sobie, że to ponad 300 milionów baterii rocznie w skali kraju. Nie bez powodu zewsząd docierają do nas komunikaty o konieczności ich recyklingu. Spustoszenie, jakie mogą powodować w środowisku naturalnym, jest ogromne. Zacznijmy jednak od początku i prześledźmy drogę naszej baterii, a właściwie dwie możliwe drogi. Najpierw kupujemy baterie. Następnie z nich korzystamy i je zużywamy. W tym momencie stajemy przed bardzo ważnym wyborem. Czy wyrzucić je do specjalnego pojemnika na zużyte baterie, czy też do kubła razem z innymi zmieszanymi śmieciami. Drugi wybór wiąże się oczywiście z ryzykiem znacznego zanieczyszczenia środowiska. Prawdopodobnie bateria wrzucona przez ciebie do zwykłego kosza na śmieci trafi na wysypisko, gdzie ulegnie korozji, a zawarte w niej toksyczne metale ciężkie przedostaną się do wód gruntowych, powodując ich skażenie. Mamy więc inną, zdecydowanie lepszą drogę. Zużyte baterie możemy oddać do recyklingu, zanieść je do pszoku, urzędu, na pocztę, czasem też do szkoły. Pudełka do zbiórki baterii znajdują się też w sklepach, które sprzedają baterie. Taki obowiązek wynika z prawa, czyli ustawy o bateriach i akumulatorach. Zebrane w ten sposób baterie trafią do zakładu przetwarzania zużytych baterii i akumulatorów, takiego jak Remondis Electrorecycling, gdzie zostaną posortowane na poszczególne rodzaje. Na początku specjalne sito pozwoli na usunięcie zanieczyszczeń, drobnych baterii guzikowych, a także ułoży pozostałe baterie tak, aby ich sortowanie było bardziej wydajne. Następnie pracownicy Remondis Electrorecycling sortują baterie pod względem ich składu chemicznego. Posortowane baterie trafiają następnie do recyklerów, którzy posiadają technologię do przetwarzania danego rodzaju baterii. Tam są poddawane kruszeniu i mieleniu, a następnie separacji poszczególnych pierwiastków. Poza unieszkodliwieniem toksycznych substancji, recykling ma dodatkową zaletę. Idąc jednak po kolei. W wyniku separacji magnetycznej uzyskujemy trzy rodzaje substancji i produktów. Pierwszy rodzaj to frakcja lekka. Papier, smoła czy krzemionka, z których możemy odzyskać energię. To paliwo alternatywne dla cementowni. Drugi rodzaj to frakcja niebezpieczna, która jest magazynowana i unieszkodliwiana, dzięki czemu nie zanieczyści środowiska. Trzeci rodzaj to frakcja ciężka, czyli surowce, które można odzyskać, takie jak żelazo, dwutlenek manganu, cynk czy miedź. Trafiają one do hut, gdzie przetapia się je do ponownego użytku. Uzyskane w ten sposób substancje można wykorzystać do produkcji nowych wyrobów. Mangan do produkcji farb antykorozyjnych, stal do produkcji lodówek czy szyn, cynk do produkcji rynien. Mają wiele zastosowań.
Wiesz już, dlaczego zużyte baterie warto oddawać do specjalnych pojemników, a nie wrzucać do zwykłych koszy na śmieci. Pamiętaj też, aby sprawdzać, czy w elektrośmieciach, które wyrzucasz, nie ma ukrytych baterii, choćby w zegarku, zabawce, liczniku czy latarce. Nie wyrzucaj ich do pojemnika na elektroodpady. Wyjmij je i wrzuć do dedykowanego pojemnika. Podziel się tą informacją ze znajomymi, żeby zrozumieli, jaki wpływ na środowisko mają zużyte baterie i dlaczego warto oddawać je do recyklingu. Ochrona środowiska i dbanie o nasze wspólne dobro oraz przyszłość naszej planety nie jest takie trudne. Wystarczy wybrać właściwy pojemnik.